W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Psalm drugi. Mesjasz Królem. Dlaczego narody się buntują? Czemu ludy knują daremnie zamysły? Królowie ziemi powstają i władcy spiskują wraz z nimi przeciw Panu i przeciw Jego pomazańcowi. Stargajmy ich więzy i odrzućmy od siebie ich pęta. Śmieje się to ten, który mieszka w niebie. Pan się z nich naigrawa. A wtedy mówi do nich w swoim gniewie i w swej zapalczywości. Ich trwoży. Przecież ja ustanowiłem sobie króla na Syjonie, świętej górze mojej. Ogłoszę postanowienie Pana. Powiedział do mnie: Tyś synem moim, ja ciebie dziś zrodziłem. Żądaj ode mnie, a dam ci nagrody, dziedzictwo i w posiadanie twoje krańce ziemi. Żelazną rózgą będziesz nimi rządzić i jak naczynie garncarza ich pokruszysz. A teraz, królowie, zrozumcie, nauczcie się, sędziowie ziemi. Służcie Panu z bojaźnią i Jego nogi z drżeniem całujcie, bo zapłonie gniewem i pogniecie w drodze, gdyż gniew Jego prędko wybucha. Szczęśliwi wszyscy, co w Nim szukają ucieczki. Amen.